Witam serdecznie, bardzo cieplutko, w jakże dziwnych okolicznościach, gdyż e, dzisiaj jest ostatni dzień, e, w którym mogę sobie porobić co tam potrzebuję, bo potem mnie przez tydzień ponad nie ma, w zasadzie prawie dwa. I zostało mi tak plus minus osiem godzin przed, że tak to ujmę, tym czasem. I stwierdziłem, bo mam takiego smaka, że spróbuję w te osiem godzin pierdyknąć kampanię Wysokich Elfów. I wiem, że to będzie na pewno bardzo trudne z kilku powodów. Pierwszy, będę grał magiem, więc już początek gry będzie bardzo wolny i bardzo irytujący. A po drugie, no, mag potrzebuje dużo czasu na rozruch. Zobaczymy, jak to pójdzie, no co ja wam powiem. Dobra, co my tu mamy? Krasnolud, nieumarły, barbarzyńca, minotaur, ork. Więc teraz nową postacią będzie Krasnolud, nieumarły, barbarzyńca, minotaur, ork, więc wysoki elf. Ja już mam pomysł, kim zagram. Tym wysokim elfom. Tymi wysokimi elfami. Tylko imię teraz potrzebuję dla wysokiego elfa. Weźmy sobie to. Brązowy. Dlaczego by nie? Hmm. Jakie by to imię wymyślić? O. Niech będzie takie. Na trudnym oczywiście. I zaczniemy sobie kulturalnie od przygotowania postaci. Czyli tradycyjnie te maksymalnie, maksymalnie dziesięć map po itemy. Zobaczymy, czy będziemy mieć farta, czy farta nie będziemy mieć. Miałem na początku pomysł zagrać sobie
Zwycięstwo czeka. Zwycięstwo czeka.
bohaterem wysokich elfów jako klasa Paladyn, czyli połączenie alchemika z, z uzdrowicielem, ale wtedy Daniel przyszedł i powiedział tak: no Robal,
Zwycięstwo. Zrozumiałam. Rozkazujesz. Niewielki mam wybór.
ciebie, chłopie, <clears throat> oszalałeś? Gdzie, chłopie, wysoki elf paladyn?
Zrozumiałam.
To musiałbyś ludźmi grać albo czymś takim.
Zrozumiałam.
I namówił mnie na inną klasę. Ale niestety jak na razie patrzymy, to tutaj te itemki są pieruńsko słabe.
Zrozumiałam. Niewielki mam wybór.
Magia trzy, morale pięć, handel jeden. No to to już trening pięć, szybkość trzy. Mua!
Zrozumiałam.
No i teraz graj trąbi zespół kombi.
Zrozumiałam. Jak rozkazujesz.
Takie itemki to ja, to ja rozumiem.
Jestem potężny.
Dobra, jak na razie mamy jeden całkiem sprytny przedmiot.
Bez dyskusji. Zrozumiałam. Jak rozkazujesz, jak rozkazujesz.
Więc jest okej, jest okej, jest okej. Więc powiem szczerze tak. Daję sobie czas do tej maksymalnie osiemnastej, plus minus, to jest dziesiąta piętnaście. I zobaczymy, czy mi się uda. No chyba, że jakieś inne rzeczy wyskoczą, no to wtedy zobaczymy, czy dłużej, czy krócej.
Wrogowie są niegodni.
Na razie jedziemy tak, jak jedziemy. Mm, klasę mam już w głowie, którą chcę zagrać. Pierwsze primo, nie wiem, czy ja grałem kiedykolwiek całą kampanię bohaterem Wysokich Elfów, więc nie pamiętam, jakie oni tam mają perki. A dodatkowo tą klasą, którą chcę zagrać, w życiu żem nie grał.
Moi wrogowie są niegodni.
Mimo że to jest dość przewrotna sytuacja, bo jak jest możliwość grania tą klasą w jakiejśkolwiek grze, to prawie zawsze to robię, bo po prostu uwielbiam tą klasę.
Zrozumiałam. Jak rozkazujesz, jak rozkazujesz, jak rozkazujesz. Jak rozkazujesz.
Pewnie się zastanawiacie, o co chodzi. Otóż chodzi o to, że będzie to oczywiście Wiedźma Lodu. Albo Mag Lodu, jakby się grał chłopem. Trening pięć, morale trzy. Na razie załóżmy, bo tutaj statystyka treningu będzie dla mnie kluczowa, gdyż magowie wymagają naprawdę, naprawdę przeogromnych e, ilości punktów nauki.
Jak rozkazujesz. Jak rozkazujesz. Zrozumiałam.
O kurde, ale zajebiste buty. E, ogromnych ilości punktów nauki z tej prostej przyczyny, żeby się wyuczyć zaklęć wszystkich, nie?
Zrozumiałam. Zrozumiałam. Jak rozkazujesz.
Szczególnie, że może się trafić tak, bo ja nie pamiętam jaką kurde podstawową hmm, jaką podstawową szkołę magii mają wysokie elfy.
Zrozumiałam. Jestem
I pewnie będzie możliwość zrobienia sobie dipa w, w drugą szkołę magii, nie?
bez dyskusji, bez dyskusji.
Jako wiedźma lodu będę miał magię lodu.
Moi wrogowie są niegodni.
I wysokie elfy co mają bazowo? Nie wiem, chyba, chyba uzdrawianie albo coś takiego. Bo, jed, bo jednak nieważne jaką się gra klasą, zawsze możesz mieć możliwość używania chociaż jednego, e, jednego, jednej, jednego kręgu magii. E, z prostej przyczyny, że, że każda rasa tu ma jakąś magię, nie? Orkowie mają ten.
Zrozumiałam.
Orkowie i minotaury bodajże mają chaos i tak dalej.
Jak rozkazujesz.
Nie umarli zawsze. Nieważne jaką klasą nie umarły będziesz grał i tak będziesz mógł pójść sobie na przykład w tego, w nekromancję i tak dalej. Odporność rzucanie zaklęć pięć. Kurczę. Może ja pójdę w to rzucanie zaklęć, a nie w trening.
Zrozumiałam. Jak rozkazujesz. Zrozumiałam.
Zawsze mi się uda zaklęcie rzucić. Trening, rzucanie zaklęć. O kurczę. O kurczę.
Tu jeszcze jakaś jedna skrzyneczka. Magia cztery, szybkość pięć. Dowodzenie, handel, dowodzenie. Bardzo mało mam atrybutu magii, co mnie troszeczkę niepokoi.
Zrozumiałam. Nikt mi nie podoła.
No rozwalcie ich, no jeju.
Zwycięstwo czeka. Moi wrogowie są niegodni. Zrozumiałam.
Tu jeszcze jest jakaś skrzynka. Dwa takie same hełmy?
Jak rozkazujesz.
A tu jest miecz. Trening pięć, magia cztery. O kurczaki.
Zrozumiałam. Niewielki.
O kurczaki, ale przedmiotki niektóre lecą fiu, fiu, fiu. Ale to nie zmienia faktu, że yy, no dalej nie jest zbyt kolorowo.
Zwycięstwo czeka. Zwycięstwo czeka.
To jest okej, ale zamiast morale wolałbym coś z magią związane. Rzucanie zaklęć, okej, dowodzenie to bym zmienił na coś innego może troszeczkę. No nic, no, będzie to co będzie, no i tyle. I tyle. Będzie to co będzie. Nadszedł dzień sądu.
Jak rozkazujesz. Niewielki mam wybór.
Tylko jednego kowala zabiliście już.
Jak rozkazujesz. Zrozumiałam.
Czyli mapa kończy się zaraz. A itemów nie pozbierałem.
Jak rozkazujesz.
Pierścień, przejęcie, odporność, taki średniak.
Zrozumiałam.
Dowodzenie, handel, trening. Mm, tutaj nic ciekawego oprócz tego pierścienia, bo lepszy taki niż żaden. Ale dalej nic ciekawego. Charyzmatyczny pierścień. Abjuration to było...
Zrozumiałam.
Była magia, tylko teraz która?
Nikt mi nie podoła.
Sprowadzanie? A nie pamiętam, powiem szczerze, nie pamiętam. Dobra, to to byśmy mieli. jeden, dwa, jeden, dwa. Tarata, ta. Jak rozkazujesz?
Zwycięstwo. Nie. Niewielki mam wybór. Niewielki mam wybór.
I tu już ciekawsze rzeczy. Przejęcie, szybko rzucanie zaklęć. Szybkość i przejęcie zarzucenie. Nie, nie. Gówno jednak, nie ciekawsze rzeczy.
Zrozumiałam.
Walka zdrowiem. O ja pierdykam. Ta środkowa skrzynka teraz.
Zrozumiałam.
Ojeju.
Jak rozkazujesz.
Magia cztery, zdrowie pięć, ale tu mam trening. No to niedobrze.
Zrozumiałam.
Morale, rzucanie zaklęć, a tu też mam trening. Magia, zdrowie, rzucanie zaklęć. Kurde, pięć treningu za trzy magii, dwa do rzucania zaklęć. Ja pierdykam.
Zrozumiałam.
To jest, to są trudne wybory. To są trudne wybory. O kurde, ty, bo ona mi zdechnie. X D.
Zrozumiałam.
Ale itemy będą i tak te same, nie? No.
Zrozumiałam.
Więc tutaj na spokojnie nic ciekawego mnie nie ominęło.
Jak rozkazujesz?
Ten proporzec zostawimy. Zobaczymy, jak inne itemy e, się zrolkują. I wtedy, i wtedy zdecydujemy, czy jednak zostawiamy trening plus pięć, czy, czy nie.
Zwycięstwo czeka. Niewielki mam wybór.
Treningu będę mógł ze statystyk nawet sporo wyciągnąć, bo jednak, jednak z inteligencji troszeczkę treningu przychodzi. Yy, a ja chcę osiągnąć to trzydzieści cztery, taka, to jest, to jest moja taka mała barierka, taka trzydzieści cztery treningu jest śluz. Pytanie, czy się uda y, mi to osiągnąć. Jest poziom. Wojownik nie, czarodziej tak. Zobaczymy, no co wam powiem, kochani, no co. Życie jest jakie jest. Strzeżcie się niebios.
Zwycięstwo czeka. Nie wie.
Już mamy czterdzieści punktów many, ale nie jakieś super szanse na rzucenie zaklęcia, ale nie jest też jakoś tragicznie.
Zrozumiałam. Ja zrozumiałam. Zrozumiałam. Zrozumiałam.
Odsuńcie się od skrzynki, skrzynki.
Zrozumiałam.
Magia, trening. Uuu. Dwa treningu za pięć magii, to to już jestem w stanie przyjąć.
Bez dyskusji. Zrozumiałam.
Bez dyskusji. Tu jest gówno jakieś.
Jak rozkazujesz?
Tu jest gówno. Bardzo dużo jedynek wypada. Trening trzy, szybkość pięć. Nie, skrzynka się straciła. Fuck. Handel walka. Bo jak się otwiera skrzynkę i wyskakuje ten moment, że jest przeskok z ładowania się, zakończenia mapy, to kurde, itemy się albo duplikują, albo tracą.
Moi wrogowie są niegodni.
Bo, bo jak się ma kliknięty item do przenoszenia, to się zduplikuje, a jak się ma po prostu otwartą skrzynkę, to się stracą. Niestety. Mam nadzieję, że tam nic y, jakiegoś yy, wyśmienitego nie było, prawda? No nic, no zobaczymy dalej, jak to wszystko się potoczy. Mam tylko nadzieję, że się trafi jakiś dobry pierścień, a najlepiej dwa. Yy, jakieś pierścienie, właśnie trening, magia, rzucanie zaklęć, coś ten deseń.
Jak rozkazujesz? Bez dyskusji.
I byłbym bardzo ukontentowany.
Zrozumiałam.
Ale jak to się potoczy, no to, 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 to zobaczymy, no co.
Jak rozkazujesz? Nikt mi nie podoła.
Zostawcie tego jednego niewolnika, o, no to żeście zostawili.
Jak rozkazujesz?
Przejęcie szybkość, przejęcie rzucanie hand, zaklęć handel.
Niewielki mam wybór.
Ale to jest trening, nie?
Zrozumiałam.
Trening trzy, szybkość pięć. O ja cię pierdzielę. O ja cię szpierniczesz.
Plus pięć do speeda i rzucanie zaklęć. Yy, I trening, przepraszam. To to już jest elegancki pierścień. No, taki, taki, no. Jakbym był wojownikiem, to byłby idealny po prostu.
Jak rozkazujesz?
Troszeczkę lipa, że jest yy, tre-, szybkość. Jakby była magia albo rzucanie zaklęć, to był git. Ale lepsze to niż nic. Pierścienie w ogóle ciężko się dropi, więc... Więc jest okej. Zwycięstwo bez dwóch zdań. Strzeżcie się niebios.
Nikt mi nie podoła. Jak? Zrozumiałam.
Pięć skrzyneczek, ciekawie. O, tutaj nic ciekawego. Nic ciekawego.
Niewielki mam wybór.
Dowodzenie, magia, przejęcie. Rzucanie zaklęć. Czyli dowodzenie troszkę mniejsze, rzucanie zaklęć czy magia i przejęcie. Wolę magię i przejęcie.
Zrozumiałam. Jak Zrozumiałam.
Spellcasting to ja się wyuczę. Dowodzenie, morale to nie.
Niewielki mam wybór. Bez dyskusji.
Tą dolną chcę. Trochę wyżej.
Jak rozkazujesz?
Ale to zrobimy tak, że zamkniemy jedną i otworzymy drugą. Trening, zdrowie, odporność. Nie, nic ciekawego. Nic ciekawego.
Niewielki mam wybór. Jak rozkazujesz?
Nawet, nawet ten zasięg dowodzenia.
Zrozumiałam.
<clears throat> dwadzieścia sześć treningów. Całkiem, całkiem. Całkiem, całkiem. Zwycięstwo! Bez dwóch zdań. Jeszcze dwie mapki zostały. Zobaczymy, jak to się potoczy wszystko. O, wow. Nastanie jasność.
Zrozumiałam. Bez dyskusji. Zro... Jak rozkazujesz? Bez dyskusji. Niewielki mam wybór. Niewielki mam wybór.
Magia morale. No to nie, to to nie. Magia rzucanie. O kurde, ale trening. To byłoby zajebiste. Ale kurde, jednak wolę trening. Walka, jakieś gówno. O Jezu, jaki syf.
Zrozumiałam.
Magia zdrowie, rzucanie zaklęć. Nie no, trening sobie bardziej cenię.
Bez dyskusji. Jak rozkazujesz? Stoisz jak słabe uszy. Jak rozkazujesz? Zrozumiałam.
pięć treningu za ile?
Jak rozkazujesz? Jak rozkazujesz?
Tej magii? Tam było? Nie to, to.
Jak rozkazujesz?
Trzy magia, rzucanie zaklęć pięć. Kurde, karwa, kawka, no. To by było dobre.
Royalis N.
No nic, no nic, na razie zostawiam jak jest.
Zrozumiałam.
Dobra, no to co?
Zrozumiałam.
Teraz będzie ostatnia mapka itemkowa i lecimy prosto w kampanię.
Zwycięstwo czeka. Zrozumiałam. Jak rozkazujesz? Jak rozkazujesz? Zrozumiałam. Zrozumiałam.
Odporność, szybkość to nie.
Zrozumiałam.
Szybkość, przejęcie to nie.
Niewielki mam wybór.
Szybkość, odporność, przejęcie to, to, to jest to samo.
Jak rozkazujesz? Jak rozkazujesz? Jak rozkazujesz?
Przejęcie, rzucanie zaklęć to nie. Zdrowie, zdrowie cztery, trening trzy. Przejęcie, odpor... Nie, to wolę to. No i dobra.
Zrozumiałam.
Ile będzie mieć tego treningu? dwadzieścia dziewięć. Okej.
Jestem potężna.
dwadzieścia dziewięć treningu, to to się dobije inteligencją. Na pewno będziemy musieli zwiększyć sobie zdecydowanie zasięg dowodzenia, morale, ale to jest sprawa drugorzędna. E, szybkość troszeczkę, mm, dużo konwersji i dużo handlu. I wszystko reszta to już tam magia, nie?
Made Tris.
No i wybieramy teraz sobie naszą klasę. Klasą tą będzie alchemik? Nie. Mag lodu. Magowie lodu są władcami mrozu i zimna. Minus jeden do zręczności, ale plus dwa do inteligencji. Więc to będzie mag lodu. Tak. Dobra. To tutaj robimy cięcie i lecimy już w kampanię.